Wiele z Was, jak również ja, podążam za nowinkami technologicznymi. Zegarek służy mi do biegania, na siłownię czy chociażby na basen. Skupiamy się, żebyśmy mieli jeden z lepszych sprzętów, jeśli chodzi o telewizor, PlayStation, jak również asortyment w kuchni. Jednak trzeba pamiętać również o tym, że nasze dzieci również tego potrzebują. Nasze dziecko jest alergikiem, dlatego też stwierdziliśmy, że trzeba wyjść naprzeciw i posiadać sprzęt, który również jemu pomoże. Dlatego sprzęt, który Wam zaraz pokażę, jest to Philips 3 w 1 Air Performer, który oczyszcza, ogrzewa, jak również daje uczucie chłodu. Coraz częściej spotykamy się, że w wolne chwile uciekamy poza miasto, ale są też osoby, które wyprowadzają się poza miasto właśnie po to, żeby uciec od hałasu, od zgiełku, czy chociażby uniknąć smogu, który jest ciężko uniknąć, nie ma co ukrywać. Dzięki wbudowanemu filtrowi NanoHEPA jesteśmy w stanie zatrzymać cząstki smogu PM. Dodatkowo wyłapuje on kurz i sierść, które niestety jest problematyczny właśnie dla Miłoszka. Dodatkowo niepożądany zapach i gaz również jest zatrzymywany przez urządzenie. Jak sami widzicie, oczyszczacz różni się wizualnie od standardowych oczyszczaczy, które są dość sporych wielkości, a tutaj design idealnie wpisuje się w niejedną przestrzeń. Sam proces obsługi i włączenia oczyszczacza należy do jednych z prostszych. Mam nadzieję, że od razu zaskoczę, więc już Wam pokazuję. Krótkie kliknięcie, usłyszycie odpowiedni dźwięk, a w tym czasie oczyszczacz załącza się. Dzięki automatycznemu czujnikowi Aera Sense w tym czasie właśnie, tak jak słyszycie, skanuje powietrze, żeby określić, jak mocno jest zaczyszczone, jak dużo mamy kurzu, który właśnie przeszkadza Miłoszkowi. Tak jak widzicie, on cały czas jest w ruchu. On cały czas w bardzo wolnym tempie obraca się. Maksymalny obrót, jaki może wykonać, to jest 350 stopni. W tym właśnie czasie on określa dokładnie, jak mocno jest zanieczyszczone powietrze. W tym momencie jesteśmy na poziomie trójeczki, czyli odpowiednik koloru niebieskiego. Kolor niebieski jest najlepszym kolorem, czyli powietrze nie jest mocno zanieczyszczone. Gorzej, gdybyśmy zmienili się na kolor czerwony, który jest najgorszy. W przypadku właśnie oczyszczacza Philipsa mamy 4 poziomy, czyli mamy czerwony, różowy, fioletowy oraz niebieski, więc możemy się cieszyć, że jesteśmy w tym niebieskim. Jeśli chodzi o dobór programu, mamy dwa warianty. Albo pobawimy się w ustawienia indywidualne, mamy 10 poziomów, oraz możemy wybrać wariant, w którym sam dobierze optymalnie program. Program również możemy wybrać sami w aplikacji R+.
którą ściągamy na telefon, na Androida bądź na iOS-a i wtedy możemy dostrzec wszystkie wskaźniki, które są oczywiście pozytywne dla naszego otoczenia, jak również negatywne. Fajne jest to, że przed przyjściem ze szkoły czy z pracy mamy możliwość włączenia zdalnie urządzenia właśnie poprzez aplikację. Dodatkowo standardowy nasz ruch, który wykonujemy, jest włączenie oczyszczacza tuż przed snem, około 30 minut, kiedy Miłoszek idzie spać. Faktycznie wtedy mniej kicha, ma mniejszy katar i co jest najważniejsze, ma bardzo cichy tryb nocny. Głośność jest między 19 a 25 dB, więc prawie niewyczuwalne i nie do usłyszenia. Oraz jest możliwość wyłączenia, wygaszenia ekranu, przez co nie emituje się w nocy dodatkowo.
W zestawie znajdujemy pilot, który służy m.in. do ustawienia programu. Tak jak wcześniej mówiłam, możemy ustawić spokojnie sobie 10. Dodatkowo mamy guzik, który jest od oczyszczania, ogrzewania. Następny guzik mamy włączenie trybu nocnego, ustawienie obrotu i oczywiście wyłączenie. Więc na pewno fajne udogodnienie w całym sprzęcie. Wszystko pokazuje się właśnie tutaj na ekranie. Na chwilę obecną widzicie, że mam zanieczyszczenie na poziomie trzecim oraz 24 stopnie w domu.
Powiem Wam coś w tajemnicy. Ja też jestem alergikiem. Nadchodząca wiosna jest dla mnie udręką, pomimo że nie łapie mnie ostatnio przeziębienie, ale niestety katar i kaszel to jest na porządku dziennym, dlatego wiem, że on mi pomoże, jak również Miłoszkowi.